Zapraszam wszystkich chętnych do obejrzenia relacji z warsztatów kulinarnych prowadzonych w ramach Akademii Zdrowia przez panią Dorotę Kamińską pod hasłem Wiosna na talerzu.
Nazywam się Dorota Kamińska, jestem nauczycielem, technologiem żywności, dietetykiem. Poprowadzę dzisiejsze wiosenne warsztaty kulinarne. Na dzisiejszych zajęciach zrobimy frytki warzywne z dipem, czyli sosem ziołowym i pomidorowym. Druga potrawa będzie sałatka nicejska. To klasyk wśród sałatek. Spróbuję Was przekonać, że odpowiednio doprawiona sałata jest super przekąską. Ważny jest tu sos i przyprawy. Spróbujemy zrobić sałatkę z naszych ulubionych składników. Przygotujemy przekąski z warzyw, które są smaczne, szybkie i łatwe do przygotowania. Przygotujemy je z tanich i łatwo dostępnych produktów.